Pensylwania nie odcinała się cłami od Nowego Jorku czy od Illinois.
Ale na tym samym poziomie rozwoju, w tym tkwi istota.
Jak na takim samym... Wiecie, jak wyglądał Środkowy Zachód? Wtedy przecież tam bizony biegały Indianie. O jakim wy po takim samym poziomie rozwoju mówicie? Jeżeli słyszę, że przykładami małych gospodarek, których protekcjonizm nie zabił, są Stany Zjednoczone, Chiny, Indie, Wielka Brytania, Niemcy, to jest to śmieszne po prostu. Nikt na tej sali nie jest w stanie wskazać jednego państwa, które nie jest gigantem, gdzie prowadzono mądrą politykę celną i nie doszło do katastrofy. Bo ja rozumiem, że należy mówić, że należy prowadzić mądrą i rozważną politykę, bo ja rozumiem, że nikt nie powie, że należy prowadzić głupią politykę. Każdy zawsze powie, że polityka musi być prowadzona w sposób mądry. I w Polsce przed wojną również mówiono, że polityka gospodarcza prowadzona jest w sposób mądry.
Ale nie słuchano narodowców.
I Niemcy nam uciekali jak cholera. A teraz my gonimy Niemców, bo nie prowadzimy mądrej polityki celnej, bo nie mamy ceł i dzięki temu jesteśmy w stanie Niemców gonić. A w II Rzeczpospolitej Niemcy nam uciekali. Nie jest prawdą to, że polskie firmy nie są obecnie w stanie się rozwijać. Są firmy, które się bardzo rozwijają, są bardzo nowoczesne, mają olbrzymie rynki zbytu, których by nie miały, gdybyśmy wprowadzili cła w obrębie Europy. Jeszcze 10 lat temu średnia produktywność polskich firm przemysłowych z kapitałem zagranicznym w Polsce to było 200% średniej. Obecnie po 10 latach jest już tylko 160, więc przez te 10 lat nadrobiliśmy kilkadziesiąt procent produktywności firm zagranicznych względem firm polskich przemysłowych. Więc my ich gonimy, gonimy ich wydajnością, gonimy ich produkcją. Jeżeli my jesteśmy teraz w kraju niezbyt bogatym, w skali świata jest okej, ale w porównaniu do Stanów Zjednoczonych czy do Niemców jesteśmy biedni. I jak prowadzone są takie rozmowy jak nasza dzisiejsza w Niemczech czy w Stanach Zjednoczonych, to argumenty są zupełnie przeciwne. Tam się mówi, my nie jesteśmy w stanie rywalizować z biednymi krajami, bo oni mają tańszą siłę roboczą i są w stanie wszystko taniej niż my wyprodukować. Dlatego musimy nakładać cła, żeby bronić naszych miejsc pracy, bo tacy Polacy, Chińczycy, Hindusi nam je zabierają. Więc my możemy się bać tej wielkiego kapitału, możemy się bać ich know-how czy doświadczenia, ale oni boją się tego, że my możemy płacić mniej pracownikom i jesteśmy w stanie wyprodukować taniej. I ani nasza obawa nie jest prawdziwa, ani ich obawa nie jest prawdziwa, ponieważ oni są w stanie taniej produkować jedne rzeczy, a my inne. I nasza produkcja z każdym kolejnym rokiem staje się coraz bardziej zaawansowana, coraz bardziej wydajna i coraz konkurencyjna. I jesteśmy w jedynym momencie w ostatnich 100-200 latach, gdy gonimy gospodarczo Niemcy. Ja bardzo się boję, że ktoś stwierdzi, że należy jednak mądrzej prowadzić tą politykę gospodarczą, należy mądrze wybierać ręcznie te branże i dojdzie do jakiejś katastrofy, bo wybieranie branż w sposób mądry zawsze kończy się tym, że przyjdzie lobbysta i skorumpuje takiego urzędnika, który decyduje o poziomie ceł i kończy się mądre planowanie. I tak to niestety wygląda w praktyce.
Interwencjonizmu nie afirmujemy, ani z ust moich, ani Michała afirmacja, jak sądzę, interwencjonizmu jako pewnej zasady życia gospodarczego nie padła, a protekcjonizm traktujemy jako jeden z możliwych instrumentów, który można używać warunkowo.
Ale protekcjonizm jest elementem interwencjonizmu.
O, nie zgodzę się z takim ujęciem, utożsamieniem interwencjonizmu i protekcjonizmu, dlatego że o protekcji mówimy w przypadku istnienia pewnych barier na granicach gospodarki narodowej, a interwencjonizm zakłada organizowanie przez rząd tego, jak ta gospodarka działa. Są to z naszej perspektywy, ja wiem, może posługujesz się, Sławek, inną teorią gospodarczą, czy ekonomiczną, czy polityczną nawet, bo rzecz zależy od tego, co analizujemy, co jest przedmiotem naszej analizy.
Ekonomiczny.
Jeżeli my analizujemy gospodarkę narodową, to w naszym ujęciu może istnieć wolny rynek wewnętrzny, natomiast na granicach tej gospodarki narodowej kontrola przepływów, czy to kapitałów, czy dóbr. I przy pozytywnym podejściu... Słucham? Dobrze, przy pozytywnym podejściu do wolnego handlu jesteś w stanie zastosować transakcyjne podejście do otwierania rynku. I to jest to, czego mi brakuje w tej waszej teorii, bo jeżeli wy na starcie podchodzicie i do znacznie silniejszych partnerów gospodarczych mówicie, ok, jesteśmy otwarci, wjeżdżajcie. Dowolna ilość kapitału, dowolna ilość importu, wszystko bierzemy, prawda, bez żadnych warunków. A my mówimy, zastanówmy się, czy jest tu pole do jakiegoś biznesu, który możemy zrobić dla naszego państwa i naszego narodu. I owszem, oczywiście jest. I to, co jest moim zdaniem błędem w rozumowaniu, które prezentujecie, jest dogmatyczne zanegowanie tego. Po pierwsze zasada wzajemności, to znaczy jeżeli my otwieramy swoje rynki na towary, które ktoś chce nam sprzedać, to druga strona powinna zrobić dokładnie to samo, a nie, to znaczy dokładnie to samo, czyli zupełnie co innego. To znaczy nie otworzyć rynki na te same towary, tylko otworzyć rynki na towary, które my możemy sprzedać i mamy ich w nadmiarze. Bo jeżeli, no, musielibyśmy wejść w szczegółową analizę tego, co się stało w Polsce w okresie przedakcesyjnym. Natomiast sytuacja była patologicznie nieproporcjonalna. Zostaliśmy zalani obcą produkcją, a na naszą produkcję nie było żadnego zbytu. Nie było żadnej zasady proporcjonalności. Więc kontrola bilansu handlowego i ostatnia rzecz, oddaję głos Michałowi. Zawsze powinniśmy się zastanawiać, czy opłaca nam się import towarów, czy może import technologii i produkcji do kraju. Bo to jest pewna alternatywa konkretna.
Ale to przedsiębiorcy się powinni zastanawiać, żeby wygenerować zysk, a nie urzędnik.
A tak, przedsiębiorcy powinni załatwić wszystko za nas.
Pan Sławomir mnie tu wywołał do podania przykładów państw, które skutecznie stosowały protekcjonizm. My takich przykładów nie musimy daleko szukać. Takim przykładem są Niemcy. Wcale nie taki gigant, państwo, naród, tak jak i naród francuski, góra dwa razy większe od narodu polskiego. Takim przykładem
Jedna z największych gospodarek na świecie.
w tej chwili jakąś drogę przeszli do tego celu.
Obecnie. A wcześniej zacofani.
Takim przykładem
Bo byli podzieleni na kilkanaście małych landów, jak tylko się połączyli w Unię Celną, stali się od razu bogaci. No jak możecie tego nie rozumieć?
byli narodem wówczas... Nie.
Przegrali drugą wojnę światową.
To jest absolutna nieprawda. Przyczyną sukcesu niemieckiego było nie to, że mają jakąś magiczną predyspozycję do bycia największą gospodarką. Przyczyną było to, że Bismarck i jego następcy, prowadząc mądrą politykę protekcjonistyczną, jednocześnie doprowadzili do zjednoczenia Niemiec i uzyskali naród na tyle duży, żeby faktycznie te efekty osiągnąć. Kolejny przykład opisywany akurat przez Lista to jest Wielka Brytania, która w czasach Lista w wieku XIX była największą gospodarką świata i stała się nią z państwa w średniowieczu malutkiego,
Była największą gospodarką na świecie.
Będziemy musieli już kończyć.
peryferyjnego, dużo mniejszego niż Polska w jakimkolwiek etapie rozwoju do czasu rozbiorów, stała się największą potęgą handlową. Takim przykładem są też Stany Zjednoczone, które wcale nie były na początku gigantem, były państwem zupełnie niewielkim. I tutaj właśnie Ameryka jest świetnym przykładem na takie bardzo w pigułce pokazanie, jak protekcjonizm działa i jak wolny handel może niszczyć gospodarkę. Kiedy Stany Zjednoczone powstały po rewolucji amerykańskiej, rządzili tam zasadniczo dogmatycy wolnego rynku, którzy rynek amerykański bez żadnych zahamowań otwierali na rynki zewnętrzne. Było to wówczas państwo rolnicze bez żadnego przemysłu. W okresie, gdy wybuchała wojna z Anglią, a oni zaliczyli kilka po kolei, przemysł amerykański, odcięty od dostępu do tej potężnej angielskiej gospodarki, która była wówczas właściwie jedynym dostawcą towarów przemysłowych, przemysł amerykański rozkwitał. Zawierano traktat pokojowy, granice Ameryki otwierały się na Anglików, przemysł amerykański upadał. I tak aż do następnej wojny. Aż do momentu, kiedy ktoś poszedł po rozum do głowy i zaczął w Ameryce również prowadzić właśnie politykę protekcjonistyczną. Koledzy z Partii Wolność, ostatnie zdanie.
Będę musiał przerwać niestety. Dobrze.
Koledzy z Partii Wolność proponują udział Polski w globalnym, europejskim czy docelowo globalnym wolnym rynku, twierdząc, że to będzie dla nas najbardziej korzystne. No, takim elementarzem gospodarki jest to, że w wolnym rynku każdy robi to, do czego ma największe predyspozycje, czyli najlepszą przewagę konkurencyjną. W ramach Unii Europejskiej obecnie naszą przewagą konkurencyjną są towary i usługi oparte o tanią siłę roboczą. Jeżeli pozostaniemy w ramach tego wolnego rynku, to się nie zmieni. My być może będziemy się razem z innymi, bardziej zaawansowanymi państwami bogacić, bo też w miarę jak oni będą bogacić, no to jakoś to tam będzie do nas przeciekało i przynajmniej właściciele przedsiębiorstw, niekoniecznie pracownicy będą na tym zarabiać, ale wydaje mi się, że nie to powinno być horyzontem naszego planowania ekonomicznego, nie pozostanie gospodarką opartą na taniej sile roboczej.
Polska gospodarka z każdym rokiem jest coraz mniej oparta na taniej sile roboczej. Tak jak mówiłem, nasza produkcyjność względem produktywności niemieckiej po prostu rośnie.
Rośnie, gonimy ich pod względem technologii, to raz. Dwa, jeżeli słyszę, że przykładami małych gospodarek, których protekcjonizm nie zabił, są Stany Zjednoczone, Chiny, Indie, Wielka Brytania, Niemcy, to jest to śmieszne po prostu. Inaczej tego skomentować.
Ale porusz się, Sławek, na jakim etapie?
Ale no
Porównałeś Niemcy, przechodząc sobie o 200 lat.
nie o 200 lat. Niemcy momentalnie, jak tylko doszło do Unii Celnej, jeszcze w latach 50. zaczęły się szybko rozwijać i nie doszło do...
No ale kiedy List pisał? W latach 50.?
Właśnie List chyba w 46 napisał tą swoją książkę, a Unia Celna była w 54. Zaraz, momentalnie po liście doszło do Unii Celnej, jeszcze przed Bismarckiem, i wtedy Niemcy zaczęły się rozwijać. Stany Zjednoczone. Cła tam wprowadzono na początku, od samego początku, bo to był jedyny dochód rządu federalnego, tam nie było podatków, a rząd musiał się z czegoś utrzymywać, więc utrzymywał się z ceł. I nie jest prawdą to, że jeżeli doszło do wojny, to od razu przemysł amerykański rozkwitał, po prostu przenosiła się produkcja z jednych gałęzi przemysłowych do innych, zmieniała się alokacja zasobów. Zaczęto produkować rzeczy, których nie można było ściągnąć z Wielkiej Brytanii, a przestano produkować rzeczy, które wcześniej można było sprzedać do Wielkiej Brytanii. Przemysł jako taki na tym nie korzystał, tylko po prostu jedne fabryki zamykano, a budowano inne. Jest mnóstwo opracowań naukowych pokazujących wpływ ceł na rozwój Stanów Zjednoczonych i bardzo Wam polecam się po prostu z tym zapoznać. To funkcjonuje w internecie. Od 150 lat ekonomiści marszczą nad tym czoło i dużo tego po prostu wypracowali, tylko to trzeba po prostu przeczytać. I o ile co do pierwszej połowy XIX wieku wskazuje się, że nawet cła dochodzące do tych 30% około 1830 roku nie były bardzo szkodliwe dla Stanów Zjednoczonych, bo one wtedy się gwałtownie rozwijały, dochodziło rolnictwo, dochodził przemysł wydobywniczy, przyłączali kolejne tereny do tego, powstała unia celna między dwoma oceanami, powierzchni zbliżonej do obecnej całej Europy. No to była olbrzymia unia celna. Zwróćcie uwagę, że Pensylwania nie odcinała się cłami od Nowego Jorku czy od Illinois.
Ale na tym samym poziomie rozwoju, w tym tkwi istota.
Jak na takim samym... Wiecie, jak wyglądał Środkowy Zachód wtedy? Przecież tam bizony biegały Indianie. O jakim wy po takim samym poziomie rozwoju mówicie?
W relacji do Europy, Sławek.
Stany Zjednoczone przy Atlantyku były bardziej rozwinięte, a dalej mniej.
W tym momencie jako organizator niestety muszę zainterweniować.
No to jest całkowicie oczywiste. I wszyscy się rozwinęli tam dzięki wolnemu handlowi.
<laughs>